No cześć! Dzisiaj dołączyliśmy na serwer Dinozaury S M P. <laughs> Dinozaury, Dinozaury S M P. I jest to serwer youtuberów, ale taki stricte survivalowy, słuchajcie. Taki stricte, czysty survival. Nie jakaś tam kwadratowa masakra czy inne coś tam, tylko taki stricte survivalowy, słuchajcie. E, będziemy grać w survival. Będziemy grać w survival z youtuberami. E, I się jaram, strasznie się jaram. Oczywiście, jak to na serwerze youtuberów, muszą być youtuberzy, więc idziemy ich odwiedzić. Hej, jeszcze tak szybko przed odcinkiem chcę powiedzieć, że do wakacji zostały trzy miesiące, a w wakacje organizuję kolonię z widzami i w tym roku jedziemy do Bułgarii. Wiek minimalny został podwyższony od dwunastego do osiemnastego roku życia, więc jeżeli jesteś w tym przedziale, to słuchaj, zapisuj się na kolonię ze mną i jedziemy w tym roku za granicę. Także mam nadzieję, że widzimy się w wakacje. Wszystkie linki potrzebne macie w opisie. No i lecimy do odcinka.
Dziękuję serdecznie.
Hey boys!
Hej, Narek!
Hej. E, jestem.
Co słychać w wielkim świecie? Super, że jesteś.
E, mógłby mnie ktoś oprowadzić? Czy gdzieś już poszli?
A gdzie jesteś?
Ja no na spawnie.
Dobra, czekaj, idę do ciebie. A ty jesteś cicho, czy mi się wydaje?
Dobra. A możesz mnie podgłośnić, please? <laughs> O, hej, jak ty tu tak szybko?
Dobra, nie ma problemu. Czekaj, czekaj, moment, a ja mam cię na dwieście procent.
Ej, no co wy już w netherite'owych, bez kitu?
No trzeci dzień serwera, no.
Trzeci <laughs> dzień serwera! To ja myślałem, że tutaj nie będzie jakiegoś tryhardu, a to się okazuje, że jak wszędzie jest tryhard.
Nie no, żaden try.
A mogę cię uderzyć?
Dobrze, panie Narku, witamy na Dinozaury S M P.
Dzień dobry.
Jesteś tutaj chyba generalnie najmłodszy. Ciekawostka.
Co?
No, tak mi się wydaje.
No dobra.
No, także no, tu jest spawn, trochę niestety eksplodował ostatnio.
A nie, ale to, to mi się podoba, wiesz? To mi się podoba. Jest, je, nie, nie, jest taki artystyczny nieład, tak bym to nazwał.
Ta dziura? No, tutaj mieszka Buraczek, jak się łatwo domyślić, widać z daleka.
E, ja, ja się domyśliłem po tym, wiesz?
Po tym.
O, po tym, no. Że, że wesprzyj emeraldami.
Faktycznie, no. Ty, ja bym... Albo dobra, nie będę kradł. No. Chodź, pokażę ci mój domek. I Enda.
O, dobra, dobra.
Znaczy w sumie bardziej Enda niż mój. Tam gdzieś na lewo mieszka Neuracht. Tam za jeziorem...
A, czyli, czyli nie jest tak, że każdy sobie poleciał gdzieś dwa tysiące kratek dalej, tylko jesteśmy koło siebie, nie?
No, w miarę tak, no.
To git, to git, to fajnie.
Oprócz Juniora, który mieszka po drugiej stronie góry, bo generalnie mapa wygląda tak, że na środku jest jezioro, potem jest polanka i dookoła są góry i potem już jest normalny świat.
A, a, no tak.
Więc Junior gdzieś za górami mieszka. A tutaj mieszkam ja z Endem i no teoretycznie Kiślu, który woli G T A niż Minecraft, trochę smutne.
O nie.
Jak chcesz z nami mieszkać, to zapraszamy. Chyba że coś planujesz budować fajnego.
O shit, wpadłem. No, <laughs> ja bym nie planował.
No i to w sumie tyle. W sensie, no ja na przykład...
A, i to już nikt nie mieszka więcej dalej?
Mm, no jeszcze Magister jest, Junior i tyle. W sumie Neuracht, więcej nie widziałem budowli.
Jezu, już tęcza.
No ja przez trzy dni farmiłem zbroję póki co, więc nie ma jakichś budowli jeszcze imponujących.
No, właśnie zauważyłem. <laughs> Nie, no nie, że ty... I elitry. <laughs>
<laughs>
Jezu, a czaisz? Ja pojechałem tam, pojechałem tam i nie wróciłem, tylko pojechałem dalej.
No. Do Warszawy?
Dalej.
Co?
Do Torunia. <laughs>
Dlaczego?
No bo tak pociąg miał końcową stację. Eee,
I co, i potem wracałeś?
nie, no i potem, no bo to już w nocy było, zostałem na noc. No i tam jeszcze mam takiego jednego znajomego, więc tam się zatrzymałem i chciałem o osiemnastej wrócić i o godzinie piętnastej chciałem kupić bilet. Się okazało, że nie ma miejsc w pociągu, <laughs> a następny pociąg jest o dwudziestej. No tak mówię, no dobra, no dwudziesta, no to tam pięć godzin, to będę, będę druga w nocy na chacie. No i ciul. No i się okazało, że w Warszawie jest przesiadka i trzeba siedem godzin czekać na kolejny pociąg. I tak czekałem do godziny szóstej czterdzieści osiem na pociąg.
To, to czemu nic nie mówiłeś? Ja jeszcze wtedy nie spałem.
O drugiej w nocy?
No, ja live'a robiłem chyba. To było wczoraj?
A.
Szukaliśmy elitry.
E, nie wczoraj, to było z niedzieli na poniedziałek. No to wczoraj, no.
No to też siedziałem. Ty no mogłeś mówić.
A.
Ja, ja wtedy jeszcze grałem w kloce.
No ale to bym cię wyciągał z kloców.
No a, a na którym dworcu siedziałeś?
E, a na wszystkich, wiesz, bo jeździłem z jednego na drugi.
<laughs> Jezu.
Bo, bo na początku siedziałem, do drugiej w nocy siedziałem na centralnym, stwierdziłem, że tam jest zimno, bo tam naprawdę jest zimno. I pojechałem na zachodni. Zachodni jest w ogóle dworcem, gdzie chyba w ogóle nigdzie nie można siedzieć.
Boże, zachodni to jest taka żuleria.
Tak, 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 ale centralny też. Jakby nie obrażając y, tam osoby, która bardzo kocha centralny, ale to jest żulernia totalna. I pojechałem na wschodni i tam jest cieplutko i w ogóle. I tam było fajnie, no.
Że InareQ, o drugiej samochodem ja mam na dworzec byle jaki dziesięć minut max wszędzie. Mogłeś napisać, bym pojechał po ciebie, no.
Serio? No ale to byś wyłączył streama, żeby po nie po...
Bo bym zrobił I R L-a. Teraz modne.
O! No, no to następnym <laughs> razem będę pamiętał.
Ty, ale serio, no, głupi jesteś.
No, no ale no tak przesiedziałem sobie siedem godzin, położyłem się na ławce, czaisz, położyłem...
Jezu, jaka żuleria totalna.
Ale, ale nie, poczekaj, <laughs> poczekaj. Położyłem się na ławce, przyszła ochrona dworca <laughs> i powiedziała do mnie: ławka jest do siedzenia, nie leżenia, wstawaj. Mówię, ja pierdzielę, no dobra. <laughs> I musiałem siedzieć przez siedem godzin.
Boże. Boże, InareQ, ty dzbanie.
O, trochę lipa.
Przecież w Warszawie jest tyle osób, które by cię przenocowały.
Ale to nie chodziło o przenocowanie, no bo i tak o szóstej musiałem być na dworcu na pociąg, nie? Przeszedłem trzydzieści tysięcy kroków.
<laughs> Jezu. Co?
No. Na liczniku było trzydzieści dwa tysiące kroków ponad. <laughs> Super, miałem dwadzieścia osiem godzin bez snu. Nawet w Minecrafcie nigdy tyle nie zrobiłem.
Boże. Żal mi cię trochę, ale urocza historia.
No, no i, i do sedna samego. Miałem wbić wczoraj.
A to jeszcze nie koniec?
Miałem wbić wczoraj na serwer, nie?
No.
Ale, bo ja mam jeszcze takie lekcje z widzami w szkołach, czaisz, organizuję o Minecrafcie.
No.
No, no i o dziewiątej trzydzieści się zaczynały. Ja o dziewiątej byłem na chacie, e, więc wbiłem na chatę, wbiłem na te swoje lekcje, do czternastej miałem te lekcje, po czternastej położyłem się spać i myślałem, że tak wiesz, prześpię się z trzy godziny. Obudziłem się o siódmej rano następnego dnia, nie? Dzisiaj.
<laughs> Ty jesteś chory, gościu.
<laughs> No akurat. Macie coś do jedzenia? O, o.
Kurczę, właśnie przydałoby się jedzonko. A możesz borówy sobie zabrać póki co.
O, dzięki, dzięki.
Ty gościu, patrz. A wyobraź sobie to. Y lądujesz w Warszawie, piszesz do mnie, że kurde stary, nie mam pociągu. Ja po ciebie jadę, gramy se w kloce i nie wracasz pociągiem o jakiejś tam szóstej czy siódmej, tylko ja sobie spać nie śpię, a ty sobie robisz te lekcje, odpalam ci komputer, robimy sobie coś w ciągu dnia i sobie wracasz dnia następnego, ez? No.
Dobra, idę szukać jakiegoś miejsca na chatę.
Dobra, powodzenia. Uważaj, bo w nocy dużo potworów jest.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. No, domyślam się. <laughs> Widzę te pochodnie.
Idziemy end do endu?
Mm, dobra, słuchajcie, bo w tym momencie szukamy jakiegoś miejsca. Ja bym chciał jednak mieszkać dosyć blisko, żeby, żeby ludzie, wiecie, mogli widzieć to, co buduję. <laughs> Ale to nie jest ważne tak naprawdę. Chciałem po prostu mieszkać blisko, żeby do każdego mieć blisko, tak w razie W, no nie? Jeszcze nie wiem, gdzie jest żelazny, bo ja miałem z żelaznym mieszkać. E, w ogóle, ty, dinozaury, dinozaury S M P, a, a my nie jesteśmy w sumie dinozaurami, bo ja nagrywam od czterech lat, żelazny też coś koło trzech chyba. Bo w sumie my nie jesteśmy takimi <laughs> dinozaurami, więc nie wiem, co my tu w ogóle robimy.
Dobra, mam.
Ale okej, ale okej, jakby mi to pasuje, nie? To są góry, nie wiem, czy ja chcę mieszkać w górze. Ej, a tutaj ta polana naprzeciwko waszego domu jest wolna?
Możesz robić co chcesz, gdzie chcesz.
A, to git.
Wszystko oprócz X-ray jest dozwolone.
O, to super. O, czyli schematika też?
No.
Serio?
No.
O kurde! To super. Znaczy nic nie mówię, ale super. Dobra, słuchajcie, jak już dostaliśmy oficjalne pozwolenie na schematikę, <laughs> no S K K F dał nam pozwolenie na schemat, znaczy mi, nie? Schematika to jest taki mod, którym możecie sobie po prostu włączyć schemat, w sensie schemat, czyli taki obrys. Obrys jakiegoś budynku i, i na podstawie tego obrysu po prostu go odwzorować, nie? Więc myślę, że na Creative będziemy mogli jakiś fajny budynek z, zorganizować i go po prostu przenieść. Tylko jak, no jak dostaliśmy pozwolenie, to czemu nie? Czemu by z tego nie korzystać? I też fajnie by było zrobić z tego jakiś odcinek na przykład i pokazać wam przy okazji tą schematikę. Więc to jest, to jest całkiem spoko. Więc to będzie akurat gites. No a teraz standardowo jak to na survivalu. E, na survivalu zbieramy sobie drewno, jakieś tam surowce będziemy zbierać i to będzie... Dostałem suba. Dostałem suba. Przez chwilę, <laughs> przez chwilę myślałem, że, że ten, że streama odpaliłem, nie odcinek, ale... Oj, kolejnego. E, ale słuchajcie, jak się okazuje, jednak, jednak odcinek, więc będziecie mieli na dziś odcinek, wy to oglądacie dzisiaj, ja to nagrywam wczoraj, <laughs> więc jest spoko. Dlaczego nie było tak długo odcinków? No to dostaliście informację na samym początku, jak gadałem ze Skaczem. W ogóle, jeżeli byście byli ciekawi, kto jest na, na tym S M P, no to jest e, Endziamin. Szczerze nie znam. Szczerze nie znam.
E, no muszę się przyznać, jest Magister, S K K F, ja, Żelazny, Buraczek, e, T-Jimmy, no i nie wiem kto jeszcze. I nie wiem kto jeszcze. W trakcie wyjdzie, słuchajcie, kto tam jeszcze jest, no nie? E, więc no wiadomo, pierwszy taki odcinek to będzie na zasadzie takiego survivalu, bo jakby tutaj jest tylko survival, nie? Będą oczywiście z tego jakieś streamy. Też jeżeli macie jakieś pomysły, co bym mógł zrobić na przykład, to też fajnie by było, gdybyście mi napisali. I ja będę starał się po prostu jakoś to tutaj wdrażać na serwer, więc to też było spoko. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły na to, jak można, jak można fajnie, fajnie rozkręcić ten serwerek, to też bym bardzo chętnie przygarnął, bo też fajnie by było robić coś, co, co wy, wam by się fajnie oglądało, nie? A jeżeli po prostu chcecie zwykły survival, to no to będzie. To będzie jak najbardziej. No i też, też się zastanawiam, też się, słuchajcie, zastanawiałem, e, czy by nie odpalić jakiejś serii, w sensie serii, znowu, z survivalem zwykłym, takim najprostszym survivalem, survivalem, wiecie, z takiego, taki zwykły survival. Taki zwykły survival bez youtuberów, jestem tylko ja i wy. I, I też napiszcie mi w komentarzu, czy coś takiego byście chcieli, czy jednak wolicie, żebym grał tutaj, czy właśnie dwie takie serie, oprócz tych takich, wiecie, zwykłych, gdzie tam jakieś build haczki, domki, czy coś w tym stylu. Bo to też na sto procent będzie, ale słuchajcie, chciałbym wrzucać więcej niż jeden odcinek w tygodniu, więc też muszę mieć jakieś takie fajne, e, fajne coś, nie? Dobra, pyk kamienny i teraz jak już mamy jeden węgielek, to możemy sobie zrobić pochodnie. E, Gites, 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 gites. Także słuchajcie, to zostawiam już wam do, do po prostu wypowiedzenia się w komentarzach, co byście tutaj chcieli. Czy chcielibyście, albo jak macie jakiś własny pomysł na serię, to też by było całkiem spoko posłuchać. E, bo na ten serwer mam już kilka, kilka odcinków, tak jakby wiecie, zaplanowanych, co chciałbym, e, chciałbym tutaj zrobić. Więc, więc, więc myślę, że będzie ciekawie, więc będzie ciekawie, więc myślę, że warto. Warto. Mm, dobra, słuchajcie, jako że jesteśmy już na poziomie ósmym, czyli tu, gdzie są diamenty, a w to będziemy celować, chociaż szczerze nie jestem pewien, czy tutaj będzie jakoś dużo diaksów, bo to jest, widzę, że nie jest mapa taka zwykła, tylko jest mapa właśnie taka jakaś tworzona, nie? I tutaj boję się właśnie, że będzie jakiś problem z, z surowcami. O, i też słuchajcie, nie wiem, czy będę... O, shit, wy chyba se jaja robicie. Dobra, wiecie co, bo mnie strasznie irytuje to, że ja nie mogę... W sensie, że strasznie wolno kopię, nie? I, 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 i nie mam więcej żelaza. Nie mam więcej żelaza, ale dobra, mam siedem, to mogę sobie zrobić ja, nie diamentowy, żelazny. Żelazny kilof i dalej kopać, przynajmniej będzie troszeczkę tak minimalnie, minimalnie szybciej niż ten kamienny, bo ten kamienny naprawdę jest... O Jezu. O, diaksy! Ty! <laughs> Od razu idealnie jak żelazny znalazłem, w sensie zrobiłem. To diamenty, no widzicie, żelazne to ma jednak dobrze. Wszystko żelazne i od razu diamenty. Niceru. Niceru. Dobra, słuchajcie, pomalutku wychodzimy. Pomalutku wychodzimy z kopalni. No nie mamy jeszcze za dużo, bo mamy tylko cztery irony, cztery diaksy, ale przynajmniej mamy diaksy. Przynajmniej mamy diaksy. Więc teraz będziemy sobie myśleć pomału, jak zmaksymalizować nasze, <laughs> nasze zyski na tym serwerze. Na tym survivalu tak naprawdę. Nie wiem, nie wiem, czy ja będę aż tak tryhardował, żeby po trzech dniach mieć całą nederytową zbroję albo, albo elytrę, ale, ale no kto wie, kto wie, może rzeczywiście trzeba będzie przytryhardować. E, o nie, jeszcze deszcz pada, brzydka pogoda. Oż, nie, dobra, nie wychodzę jednak. <laughs> Albo wyjdę. Gościu, nie warto, dzięki. E, także słuchajcie, z tego odcinka to tyle. To taki pierwszy, bardziej informacyjny odcinek, więc mam nadzieję, że was nie zanudziłem. E, jeżeli chcielibyście kolejny odcinek, to wiecie, łapa w górę, no i widzimy się w następnym odcinku, przynajmniej taką mamy nadzieję. No i cóż, do następnego. Cześć!